Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnych rynkach na papierze. W jednym z ostatnich programów mówiliśmy o tym, jak łatwo przekroczyć amerykańską granicę i że imigranci z łatwością, bo w liczbie chyba 10 tysięcy osób dziennie, tąże granicę przekraczają.
I co tam na tym papierze? Nawet mówiliśmy o czymś takim twierdzeniu, że ta granica przestała istnieć.
Dokładnie. Co więcej, okazało się, że też coś takiego jak bezrobocie w Stanach Zjednoczonych też przestało istnieć. Okazuje się passé.
No tak.
Nikt emigrantów już teraz...
Oraz sky is the limit dla indeksów giełdowych, czyli właściwie ograniczenia tutaj też przestały istnieć.
No tak, czyli the everything boom,
Ograniczenia wiekowe też przestały istnieć, jeśli chodzi o prezydenturę.
bo wybory. Czyli jakby
Wspaniały kraj. Mówi się o Stanach Zjednoczonych, że to jest kraj wolności i to chyba jest prawda.
idzie im fantastycznie i niech tak zostanie, ale do czego chcemy nawiązać? A chcemy nawiązać do tego, że w Polsce liczba imigrantów rośnie i to bardzo, bardzo szybko. Nie wiem, czy pamiętasz, kilka lat temu Polska była liderem, tym negatywnym liderem, jeśli chodzi o kraje Unii Europejskiej, w której było najmniej obcokrajowców. Najmniej.
No tak, ale
Teraz to się zmienia. Ciągle pewnie procentowo jesteśmy...
pospolitość, przepraszam, ekonomia skrzeczy, tak? I ma swoje wymagania.
Tak, ale okazało się, że na koniec 2023 roku 1,5 miliona cudzoziemców miało aktualne dokumenty legalizujące ich pracę w Polsce. To już jest nieźle.
1,5 miliona.
Ponad 1,5 miliona. To jest już dosyć dobry wynik.
Sporo.
Co więcej, okazuje się, to znowu jest takie paradoksalne, no, wycieczkę polityczną jednak trzeba odbyć. Wiadomo, że jak poprzednia ekipa rządząca straszyła nas, co tam ci imigranci nam zrobią, czego nam nie zrobią, jaki to będzie po prostu koniec świata. No ale jeżeli mówimy o 2023 roku, nie będziemy nawiązywać do afery wizowej, zastanawiać się, ile tam jakichś lewych wiz zostało wydanych, ale na pewno tych nowych pozwoleń obecna zresztą koalicja 13 grudnia nie zdążyłaby wydać zbyt dużo w tym krótkim okresie.
Wolałbym jednak 15 października.
Czy tam, no, mniejsza z tym, ważne, że już jest nowe. Natomiast chodzi o to, że Ukraińcy ciągle dominują w tej masie, ale w 2023 roku to właśnie inne narody, narody głównie azjatyckie, stanowią o sile roboczej napływowej.
Wiesz co, taki anegdotyczny przykład, znany mi z bezpośredniego doświadczenia. Mianowicie w przemyśle mięsnym w Polsce, nie lubię tego przemysłu, no ale wymieniam go dlatego, że tam rzeczywiście, od czasu do czasu, że tam rzeczywiście pracują ludzie z różnych stron świata.
Ale steki lubisz.
Na przykład bardzo wielu Kolumbijczyków, ludzi generalnie z Ameryki Południowej, Kubańczyków.
Ale to samo, ale tak samo no, w rzeźniach w Niemczech czy <laughs> w Wielkiej Brytanii też Polacy pracują.
Kubańczycy pracują w Polsce. No to nie jest praca, która należy do No, nie będę już tego rozwijał, tego tematu, ale w każdym razie to jest bardzo międzynarodowa grupa pracowników, ludzi, którzy jakoś się wiążą z Polską, mieszkają tutaj.
No tak. I teraz tak, wojna w Ukrainie spowodowała, że ten, jak to się ładnie mówi, potok w języku, no dobrze, tak, w języku obcym, strumień, potok to się też tak ładnie na to mówi w języku, który mniej dzisiaj jest popularny, ale właśnie ten strumień, jeśli chodzi o pracowników, jest mniej ukraiński, a liderami są Indie, Nepal, Filipiny, Uzbekistan i Bangladesz.
Strumień można by... A to proszę jeszcze raz wymienić, bo to było bardzo szybko.
Indie, Nepal, Filipiny, Uzbekistan i Bangladesz.
India, Nepal,
No wszystko Azja, jakby nie patrzeć.
Uzbekistan. Ciekawe, ciekawe,
Twoja Kolumbia jest dopiero na 7. miejscu, ale jest.
ale jest.
Także
A to w ogóle półkula południowa. Przecież.
tak to wygląda. Okazuje się, że ta <clears throat> luka, jeśli chodzi o podaż siły roboczej, tu jest szacowane przez Konfederację Lewiatan nawet na 500 000 osób.
A przepraszam, Pakistanu tam nie znalazłeś w jakiejś czołówce?
Szukam, szukam, nie widzę. Nie, nie ma.
Bo Pakistańczycy pracują na przykład w Rumunii, a z Nepalczykami to mi się wiąże taka dykteryjka, znowu z autopsji znana, z rozmowy z kolegą, który jest agencją pracy tymczasowej, który sprowadzał z Nepalu Nepalczyków w specjalizacji spawacz okrętowy.
O, no i świetnie.
Okrętowy, prawda? Co jakby dla krajów, które kompletnie nie graniczą z żadnym morzem, nawet chyba nie mają jakiegoś jeziora większego, no to tak jakby jest naturalne, prawda, że właśnie stamtąd pochodzą spawacze okrętowi, a spawacz okrętowy oraz zwykły spawacz, z całym szacunkiem dla spawaczy w ogóle, a to jest w ogóle wyższa szkoła jazdy.
I pewnie, ale z drugiej strony rozumiem, że powiedziałeś o tym, że jakby w przemyśle mięsnym pracują Kolumbijczycy, a mniej i Kubańczycy, a Pakistańczycy są muzułmanami, tak?
I Kubańczycy, i Pakistańczycy w Rumunii, tak. Oczywiście, tak, tak.
A tam w naszych rzeźniach co tam głównie za przeproszeniem idzie? To mogą mieć tam pewien problem.
No ale wiesz, no nie, no to wiesz, no to pytanie, czy to jest na poziomie konsumpcji zakaz religijny, a nie na poziomie innego kontaktu, tak?
No tak. Obróbki. Obróbki skrawani. Okej, w każdym razie to jest ten trend, który widzimy. Znacznie więcej obywateli właśnie tychże krajów. Oczywiście gro z całej tej kohorty pracowników zagranicznych to są Ukraińcy. Natomiast no, zmienia się to. Czy to dobrze, czy to źle? Myślę, że tu nawet nie ma na to odpowiedzi, czy dobrze, czy źle.
No nie,
To po prostu tak jest.
nie, to chyba po prostu tak być musi.
No właśnie mówię, tak jest. To są fakty.
Nie, bo ty mówisz tak jest, czyli to jest takie, można powiedzieć, zaakceptowanie stanu, który istnieje, a powinniśmy chyba budować mechanizmy, które nawet będą potęgować to zjawisko, no bo Europa się wyludnia i to dotyczy Polski i nie tylko Polski, a to zagraża wzrostowi gospodarczemu, no to zagraża w ogóle całej gospodarce, chociaż z drugiej strony Sztuczna inteligencja, powiem sarkastycznie, będzie pewnie redukować zapotrzebowanie na pracę w wielu zawodach, no ale w innych z kolei zwiększy.
Ale ja nie mówię tu... Ale przecież ja... Wyludnia.
Problem tej wyludniającej się Europy, no i oczywiście to się zderza już z tymi różnymi barierami mentalnymi, społecznymi, które mamy. Notabene w Polsce przedwojennej mniejszości narodowe stanowiły 31% całej populacji II Rzeczypospolitej. No ale wtedy jakoś nie lubiliśmy tej struktury społecznej, jak donoszą przekazy historyczne.
No niestety.
Może teraz będzie inaczej.
No, znaczy my nawet jeżeli my nie lubiliśmy, to ktoś inny jeszcze bardziej nie lubił i doprowadził do...
No, ktoś inny to wykorzystał, ale też wykorzystał, że my tego nie akceptowaliśmy.
To tylko oddajemy, że tak powiem, cześć i należny szacunek autorowi artykułu o Hindusach i Nepalczykach, którzy ratują polski rynek pracy, Rzeczpospolita i Anita Błaszczak.
Zdecydowanie tak i rynki na papierze zrobiły się trochę historyczne, ale też trochę przyszłościowe, trochę futurystyczne. Mówimy o tej wyludniającej się Europie. Powiem Ci, że ja naprawdę lubię tę Francję i ludzi, którzy są tam przywódcami politycznymi, bo Emmanuel Macron, no, można by powiedzieć bankier, finansista.
No, trudno, żebyś ty nie lubił bankiera i finansisty.
Nie, ale wiesz, tacy ludzie często nie są podejrzewani o jakąś nadmierną śmiałość, czy wyobraźnię, czy jakąś szwoleżerską jazdę w obszarze jakiegoś tematu społecznego, a Macron mówi to, o czym informują go eksperci. Problemem we Francji jest niepłodność, to znaczy problemem jest to, że przyrost naturalny jest na poziomie 1,68, czyli rodzi się,
Czyli lepiej niż w Polsce. No
jak to jest liczone, to 1,68 to jest, no brakuje do dwóch, gdzie jest ta reprodukcja prosta, czy 2,1, że nie spada wtedy liczba mieszkańców.
brakuje 0,5, bo 2,1. Nie, do 2,1. 2,1 to jest reprodukcja. Tak jest.
I teraz, co nie jest może tutaj jakieś szczególnie nowe, tak, bo w wielu krajach europejskich to jest, o ile nie we wszystkich.
Czyli brakuje pół dziecka, no.
Natomiast Macron mówi, problemem we Francji jest niepłodność. Po prostu kobiety, no kobiety nie mogą rodzić, dlatego że na niepłodność cierpią i kobiety, i mężczyźni. I to dotyka bardzo dużego, bardzo znaczącego odsetka właśnie ludzi w tym wieku, jak to się mówi, niezbyt ładnie rozrodczym. A poza tym jest drugi problem. I za to też lubię prezydenta Francji, że on tak o tym wprost opowiada. Mianowicie Francuzi i Francuski coraz mniej uprawiają seksu.
O,
Co już jakby pokazuje też zmiany społeczne. Ludzie Wolą mieć dwa wynagrodzenia w rodzinie, jest nawet taki tutaj skrót, double income no kids, czyli DINK.
No tak, to jest chyba trochę...
Wolą mieć dwa wynagrodzenia w rodzinie i spędzać czas inaczej niż na...
Dink to jednak z tym seksem się trochę kojarzy.
Trochę się kojarzy, ale jednak znaczy coś innego.
<laughs> Ale to ciekawa dana.
Większość młodych ludzi, czy znaczący odsetek młodych ludzi zamiast seksu wybiera cyfrowe formy spędzania wolnego czasu. Cyfrowe formy spędzania wolnego czasu, co za poręczny zwrot, prawda?
Formy C, cyfrowe C, F.
Możesz powiedzieć, dziś wieczorem seks nie, ponieważ wolę cyfrową formę spędzania wolnego czasu.
No tak, ale tutaj w tych cyfrowych formach mamy wymienić obejrzenie serialu, grę wideo, porno lub korzystanie z mediów społecznościowych.
Wymieńmy je, ale wymieńmy je, bo to jest, wiesz, inspirujące. Tak. Grę wideo. Następne. A ładnie tutaj wyszło w tej zbitce dziennikarskiej porno lub oglądanie mediów społecznościowych.
Lub, czyli taki niemalże synonim, nie? Ale wydaje mi się, że tutaj procenty są odpowiednio <laughs> uporządkowane, bo jest porno lub i w nawiasie 48% mężczyzn i 19% kobiet, czyli pewnie do tej pierwszej większa atrybucja <laughs> mężczyzn stawiam, ale to trochę bez znaczenia, ponieważ warto zapamiętać ten akronim DINK, czyli Double Income No Kids, to jest pierwsza rzecz.
Dokładnie tak.
Druga rzecz, to jest jednak już niepokojące. Z badania opinii publicznej z 2022 roku wynika, że 30% Francuzek w wieku rozrodczym w ogóle nie chce mieć dzieci.
Nie chcę mieć, tak.
To jest szokujące, to jest szokujące.
Jeżeli dodamy, że na niepłodność, znalazłem tę daną, cierpi około 3 miliony 300 tysięcy Francuzów, czyli to plus to, że 30% deklaruje, że nie chce mieć dzieci, no to powoduje, że rzeczywiście,
Tak, tu jest napisane, że jedna na cztery pary, które chcą mieć dzieci, nie jest w stanie zajść w ciążę. Czyli tak, 30% nie chce,
a do tego dochodzą, czyli są trzy kategorie, są cztery kategorie. Ci, którzy mają problemy z zajściem w ciążę, ci, którzy nie chcą mieć dzieci, ci, którzy preferują cyfrowe formy spędzania wolnego czasu, no i jest czwarta kategoria, którzy chcą mieć dzieci, mogą mieć dzieci i nie preferują cyfrowych form spędzania wolnego czasu, ale Macron uważa, że
czyli DINK, czyli Netflix i mają mieć. No tak, to mamy... To na takim grafie to by naprawdę dobrze wyglądało.
tak, ale Macron uważa, że tych ludzi, którzy należą do czwartej kategorii, jest stanowczo zbyt mało i apeluje o zmiany w tym zakresie, ale jesteśmy w demokracji. W związku z tym propozycje Macrona przez niektóre środowiska zostały uznane za propozycje, wypowiedzi wręcz już autorytarne, reakcyjne, a nawet faszyzujące.
O, no to miło.
No, że prezydent Francji mówi ludziom, jak oni powinni robić, spędzać czas i tak dalej.
Co mają robić?
No faktycznie, teraz sobie przypomniałem, że chyba ostatnim europejskim, nazwijmy to eufemistycznie, przywódcą politycznym, który bardzo się wypowiadał jeśli chodzi o problematykę kreacyjną czy prokreacyjną i nakazowo, nie, był niejaki Nicolae Ceaușescu w ostatnich latach Rumunii komunistycznej, co zresztą było dramatem, piekłem kobiet, ale Macron czyni to ze znacznie większym wdziękiem oraz przede wszystkim kompetencją, tak?
Jarosław Kaczyński? Ale wypomnijmy jednak.
Bo on mówi, Francja się wyludnia, a Ceaușescu mówił, chcemy uczynić Rumunię jeszcze bardziej potężną, w związku z tym kobiety nie wolno wam przerywać ciąży.
Teraz cię łapię za słowo. Votum separatum, bo niestety Macron, jeśli chodzi o wypowiadanie się kompetentnie na temat posiadania dzieci, myślę, że powinien się dwa razy zastanowić siedzący naprzeciwko mnie Ludwik Sobolewski, bo jednak pan Macron dzieci nie posiada.
Tak?
Wynika to chyba też z tego,
Czyli nie jest żywym przykładem na jakby stosowanie się do własnych apeli.
dokładnie, jest żywym przykładem na to, że się dokłada do tego, że ten przyrost naturalny jest niższy. Oczywiście z czego to się bierze, nie wiemy. Jego żona, no chyba jego żona już dzieci mieć nie może, stawiamy, bo to jednak
Co więcej, premier Francji mianowany przez Macrona też jakby ma małe szanse na taki przykład, ponieważ jest gejem.
też raczej, jak to się ładnie mówi, na geja można też ładnie powiedzieć, że to jest osoba sceptyczna wobec pań, więc to tak to trochę wygląda w przypadku, ale to, patrz, paradoksalne, co?
Zastanawiam się, czy na pewno spotkamy się z widzami za tydzień, czy też redaktorzy telewizji biznesowej stwierdzą, że odchyliliśmy się nadmiernie od wątków gospodarczych, ale to tak naprawdę chodzi również o gospodarkę, bo są potrzebni ludzie, którzy po prostu będą ten wzrost gospodarczy tworzyć, ale ja to nie mówię do ciebie, tylko usprawiedliwiam się.
Dwóch Nie, ale to... No, to bardzo chodzi o gospodarkę. Nie, ale zobacz do jakiego... Nie, ale zobacz do jakiego... Do jakich... Gdzie nas to... Ale nie, gdzie nas to zaprowadzało? Prezydent Francji. Żonaty, no jego żona ma dzisiaj chyba tam 60 parę lat, tak? Bezdzietny. Premier Francji? Gej. No idzie nowe. No idzie nowe, no nic z tym nie zrobimy.
Ja się nie mogę powstrzymać przed marnej jakości żartem, że żona prezydenta Macrona ma jeszcze jakieś 20 lat i mogłaby się zastanawiać nad wystartowaniem w wyborach prezydenckich we Francji, no bo jednak Ameryka...
I to... Znaczy w Stanach raczej.
Nie, we Francji, no w Stanach nie może, bo się nie urodziła w Stanach.
We Francji. W Stanach nie może. Nie urodziła, tak.
Ale jakby no jest pewna dyfuzja idei, więc jeżeli można po 80 pełnić funkcję prezydenta Stanów Zjednoczonych, to dlaczego kobieta w wieku już dojrzałym nie mogłaby ubiegać się o prezydenturę? Zwłaszcza, że na pewno przy
Nawet może prezydent kurę. <laughs>
Emanuelu na pewno zyskała sporo doświadczeń w tej dziedzinie.
Tak, my teraz robimy taki mały klif, żeby nie powiedzieć <clears throat> klifik, i chcę się odnieść do kwestii stricte giełdowej z jednego prostego powodu,
To ja sugeruję, żeby tym razem już tak naprawdę poważnie, bo wydaje mi się, że trochę zbyt rozrywkowo podeszliśmy do tych form cyfrowych spędzania wolnego czasu.
ale bardzo poważnie. Tak, ale... Tak. Zresztą firma, o której chcę powiedzieć, to z cyfryzacją ma dosyć dużo wspólnego, bo zajmuje się handlem elektroniką i produkcją chyba jej też. Zwracam uwagę na wywiad w w parkiecie z jednego prostego powodu. Jest to wywiad z prezesem i chyba, tak, z wiceprezesem Asbisu. Duża spółka, zresztą to taki ciekawy, powiedziałbym, giełdowy przypadek. Spółka zarejestrowana w Cyprze, notowana w Warszawie, różne z tego powodu też
Prospekt zatwierdzony był przed cypryjskim nadzorem.
przed cypryjskim KNF-em, więc to też takie ciekawe historie.
Tak.
Oczywiście lata temu, bo tak.
Oczywiście lata temu, to mówimy o historii sprzed kilkunastu lat pewnie. Pewnie 10, 15.
Tak. Natomiast jedna rzecz mnie tutaj zainteresowała, tym bardziej, że w ostatnim czasie z relacjami inwestorskimi mieliśmy o tyle wspólnego, że prowadziliśmy szkolenia dla dwóch dużych podmiotów, tak to nazwijmy. Ale zwracam uwagę na to z jednego powodu, ponieważ rozmawiamy o tym, jak firmy mogą się dobrze prezentować, jak dziennikarze mogą dobrze przepytać, jak to może budować takie pozytywne equity story, czy taką historię. To w tym przypadku to nie miało miejsca. I takie dosłownie kilka pytań i odpowiedzi, które niedawno wasza spółka informowała o odpisach związanych z wyjściem z Rosji. Czy istnieje ryzyko, że odpisy i w tym roku też będą? Nie istnieje ryzyko dalszych odpisów. Kropka. Zakładając koniec wojny, czy istnieje możliwość, że Asbis do Rosji wróci w kolejnych latach? Nie planujemy powrotu na rynek rosyjski. Czy wasza spółka planuje podać prognozy na 2024? Planujemy przedstawić prognozy wiosną. Jak zapowiada się cały 2024 rok? Oczekujemy stabilizacji w tym roku. I takie pytania, odpowiedzi, które jakby bardzo jakby nastawiają nas sceptycznie do takiej formy prowadzenia dyskusji, czy jakby opowiadania. Oczywiście ten wywiad trochę tam się rozkręca później, ale jednak to są takie pytanie, odpowiedź, tak, nie i
Znaczy wiesz, ma to jedną przewagę, która często nie istnieje. <laughs> Wtedy, kiedy czytamy wypowiedzi bardzo złożone, gdzie jest jakby krążenie wokół pytania i ta odpowiedź jest, powiedziałbym, rabulistyczna, niewiele z niej można zrozumieć, natomiast tutaj jest, wiesz, proste pytanie i niewątpliwie jest prosta odpowiedź.
ping-pong. Pytanie, odpowiedź, tak.
Znaczy, tam jest taki jednak takie ziarno interpretacyjne, no bo ten pan mówi planujemy czy nie planujemy, no to już zawiera w sobie pewien margines swobody, no ale tam, gdzie on mówi nie, to się już nigdy więcej nie powtórzy, no to jest prosty komunikat.
No tak. No tak. I ostatnie pytanie.
Oczywiście nie do końca o taką prostotę nam chodzi na rynku kapitałowym, no ale niech inwestorzy ocenią.
W ostatnich latach wiele spółek wycofuje się z giełdy. Czy macie takie plany?
Asbis jest notowany od 2007 roku i zamierza pozostać na polskiej giełdzie przez wiele lat. Dziękuję, do widzenia.
Proszę, proszę.
Wszystko jest powiedziane tak jak należy. Także, no tak, to mówimy o tym dlatego, że warto dbać o no pewnie trochę bardziej rozbudowane wypowiedzi, o tą komunikację z rynkiem w sposób taki bardziej złożony i trochę bardziej wysublimowany, ale to tylko tak, jeśli chodzi o...
Z tą komunikacją to też może będą tutaj zachodzić jakieś poważne zmiany. Czytam artykuł o Mironie Mironiuku, czyli twórcy i prezesie firmy Cosmos, nie wiem jak to czytać, AI, wycenianej podobno na ponad 2 miliardy złotych. Mówię podobno, bo w mediach społecznościowych pojawiły się takie, wydawałoby się dobrze uzasadniane głosy o tym, że pan Miron jest jednak takim efektem autopromocji bardziej niż reprezentuje rzeczywisty sukces gospodarczy, czyli że w tym jest jakiś element takiej kreacji sztucznej, ale my żyjemy w takim świecie, że nie założyłbym się, że to, co ja czytam w mediach społecznościowych, nie jest przypadkiem też elementem jakiejś kampanii, kreacji, fejkiem i tak dalej.
Czyli świetne relacje inwestorskie.
Naprawdę trochę trudno zaczyna być, jeśli chodzi o oddzielanie prawdy tak zwanej od półprawdy,
Ale
czy tego, co mówił ksiądz Tischner, którego już nie zacytuję, bo już nas na pewno wyrzucą z tego programu.
wiem, co powiedział ksiądz. To ja go zacytuję. Ksiądz Tischner powiedział: In God we trust, all others must bring data.
Na pewno tak powiedział, co to jest typowy sposób formułowania myśli dla górali.
Tatrzańskich.
No tak się zawahałem, bo z takiego jakby przedpodhala raczej.
<laughs> Przedpodhalańskich, no.
Przedpodhalańskich. No i tak, ale mniejsza już z tym, do jakiego stopnia jest to rzeczywiście miliarder, mówi ciekawą rzecz, że ludzkość uczyła się do tej pory czytać i pisać, ale dobrze byłoby wprowadzić do szkół już podstawowych umiejętność programowania. To znaczy, że my będziemy aż tak otoczeni logarytmami i programami informatycznymi, że dobrze byłoby, jeżeli będziemy rozumieć, jak to działa, przynajmniej w jakichś takich swoich podstawowych zarysach czy zrębach. No i on jest autorem takiej, chyba jest autorem takiej idei, że powinniśmy dzieci, młodzież, no i dorośli będą to już mieć, uczyć języka programowania, uczyć programowania aplikacji, bo to jest w tym nowym świecie, do którego zmierzamy, umiejętność tak samo ważna jak pisanie i czytanie.
Ja pamiętam lata temu, bo to już było bardzo, bardzo dawno temu, ze swojej podstawówki lekcja informatyki, to tak, to z programowaniem na pewno nie miało nic wspólnego. Nie wiem, czy używaliśmy komputera <laughs> na tej informatyce, ale pewnie tak. I jakieś inne...
Były to jakieś inne niecyfrowe formy spędzania niewolnego czasu, ale wolnego.
Dokładnie. Więc To na pewno jest dobry postulat. My myślimy też o tym, że wolny czas można też spędzać z nami i oglądać Rynki na papierze co tydzień. I chyba zapraszamy nieustannie.
I zapraszamy do tego za tydzień.
Dzisiaj
O ile nadal tu będziemy po tych breweriach, które wyczynialiśmy na temat chęci do uprawiania seksu.
no, damy sobie radę. No, damy sobie radę. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy bardzo.